Witam Was serdecznie i zapraszam do rozkładu dla wodnika na miesiąc marzec. Pamiętajcie, rozkład ogólny, nie ma opcji, aby rezonował z każdym. Bierzecie tylko to, co do Was pasuje, resztę zostawiacie. Ja już wcześniej przygotowywałam karty, ale jeszcze kilka razy nimi ruszę. Co dla wodnika? W imię najwyższego dobra. Jakie tutaj energie, wydarzenia, osoby, co karty chciałyby pokazać dla ogółu? Ale sobie tutaj czekają jakieś dwie osoby, dwie duszyczki, które są dla siebie bardzo ważne. Wyczuwalny jest tutaj pewnego rodzaju chłód, może jakiś dystans. Oczywiście te serca, one biją i to dosyć mocno, ale gdzieś nie są tak bardzo dopuszczane do głosu. Tutaj może o tych uczuciach się tak nie mówi, ale na co ten ktoś tak czeka? I sytuacja jakby jest taka ciężka, trudna do zniesienia, może coś przygniata, może coś tak zaprząta głowę dosyć mocno i tak dociąża, obciąża. Ktoś tutaj może czuć takie na sobie bolące, ciążące energie, ale stanęli sobie oboje, zastygli, czekają, czy to na jakieś wiadomości, na jakiś kontakt, a może być wkrótce. I intensywnie bardzo tutaj, bo tu się pokazuje jakaś fala wiadomości, nowe wieści, coś tutaj przynosi, przychodzi z czymś i to taki wystrzał porządny. Może ktoś komuś też jakąś wiadomość przekazać ważną. To wszystko dotyczy jakichś duszyczek zakochanych w sobie, jakiejś czułości wielkiej, która jest gdzieś tak wysoko energetycznie. To nie ma znaczenia, co się dzieje dla tych dzikich dusz, bo one zamykają się gdzieś przed światem i one się czują, one ze sobą wibrują, one są ze sobą blisko siebie. I być może ta bliskość, to uczucie niesamowite może być ciężarem dla kogoś. To może komuś doskwierać w życiu w jakiś sposób. No, bo jedna ze stron Wykazać się tutaj pragnie jakimś takim pozornym chłodem, taką asertywnością. Ja nie mogę cię za daleko dopuścić, no bo mnie tutaj nie pozwala na to sytuacja. Ja jestem logiczny, rozsądny, bardzo muszę zdrowo myśleć, na chłodno podchodzić do tej sytuacji, muszę sobie poczekać, muszę cię gdzieś tutaj ustawić w takim, a nie innym miejscu, na to pozwolić, na to nie pozwolić. Jestem bardzo, bardzo asertywny. Tutaj jest energia takiego kogoś, silnej osoby, dojrzałej, bardzo inteligentnej i bardzo racjonalnie próbującej znaleźć się w tej całej sytuacji. A druga strona taka bardziej wyciszona, spokojna, przyziemna, ma w sobie taką spokojną mądrość, która mówi: dobrze, ja sobie tu poczekam, postoję, ja tutaj wiem, że warto, tu jest coś, być może czego ty nie chcesz widzieć, nie dopuścisz do siebie w danym momencie, choć masz świadomość tego, a ja to cały czas wiem, widzę, czuję i dam ci te 5 minut. Może być takie coś. I poczekam. Z jakimiś działaniami, z rozmowami, może z kontaktem, może chwilę jeszcze poczekajmy. Ale oboje wiemy, że tu jest bardzo dużo, bardzo obficie, tak soczyście jest między nami, jest czegoś mega dużo i to jest fajne, przyjemne, pozytywne. I bardzo to może być dla kogoś mocno odczuwalne, jego głowa w najbliższym czasie lekkie takie trudności może odczuwać z udźwignięciem tego, aczkolwiek mogą odejść te trudne sytuacje. Może to się w marcu wszystko wyklarować. Troszkę tutaj może być takie ścieranie się też dwóch charakterów, jakby no ja chcę, aby moje sprawy, moje zdanie były ważne, brane pod uwagę. No druga strona mówi, ja też bym tak chciała i dlaczego ja mam być mniej ważna. Takie troszkę jest gdzieś takie pokazywanie się, takie przepychanie się. Ktoś tutaj też chce być taki bardzo widoczny. Tutaj tak troszkę może krzyczeć ego przez kogoś i tak to jest odczuwalne i może momentami niezbyt przyjemne. Takie myślenie ze swojej pozycji, bardziej tylko o sobie, dla swojego dobra, coś podporządkowywanie, tak aby się to zadziewało. A o uczuciach nie mówi się zbyt wiele, ale te uczucia są i one tam w tym sercu sobie mieszkają i I pewnie przyjdzie czas, że one wyjdą do wierzchu, bo te dzikie dusze przecież one w nieskończoność nie mogą tak stać i tak na siebie czekać i tak nie reagować, bo tutaj zbliża się ten czas intensywnego kontaktu, który może być związany z taką łącznością i fizyczną, i energetyczną, i czymś takim nowym, świeżutkim wraz z wiosną. Bardzo tu jest wiosennie, bardzo świeżo. Ta wiosna może przynieść taką świeżonkę, taka fala tego powietrza, takiego zdrowego pomiędzy nimi i jak to powietrze oni oboje poczują, tak owieje ich ten wiaterek wiosenny, to im się tak za sobą może zatęsknić i tak tutaj chcą się do siebie przytulić i wtedy no to no nie da się tego nie czuć, bo oni tak, będzie ich tak do siebie bardzo, bardzo ciągnęło, że w końcu mogą spotkać się w jakimś swoim takim zdrowym, zielonym świecie, który jest dla nich taki przyjemny i gdzieś, gdzie czują się dobrze, a tak naprawdę to miejsce może nie mieć znaczenia jako miejsce. Ważne jest coś, co jest w nich, w ich duszach, w ich świadomości, bo tu jest taka czułość. Oni oboje bardzo mocno stoją na ziemi i mają w sobie oboje tą świadomość o tym wszystkim, ale sytuacja może być taka, że takie chwilowe są pewnego rodzaju blokady, jakby wypieranie tego, nieumiejętność zaakceptowania do końca tej sytuacji i trzeba sobie chwilę postać, poczekać i pomyśleć. Ale serca są i one cały czas tam cieplutkie są i grzeją to wszystko i trzymają, aż ta wiosna nadejdzie, która jest tuż, tuż. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.